No, kolega myśli tak samo jak ja. Właśnie tak samo myśli. Lepiej poczekać i będzie efektywniej zaatakować w ostatniej turze, szczególnie, że za niedługo ona nastąpi. Najgorsze, że mamy pełno tego żelaza, ale nie mamy... <coughs> Przepraszam. Patyków. Znaczy ja nie mam patyków, ale to tylko dlatego, że ja ich nie mogę wykopać. Chyba że wykopię je czymś innym, no nie bardzo. No właśnie, a tym nie mogę. Dobra, zabiorę sobie opa. The op, szybki banan. Dobra, op zabrany i teraz powinienem móc. What the fuck? Dalej nie mogę? Aha, dalej mam kurczę jakby tego opa, bo mogę sobie, o, zaznaczać różdżką. A mam tu jakąś rangę? Nie. Ale rangę mam, ale ukrytą. Kurczę, no. Nic nie zrobię. Niestety i tak nie będę mógł wydobywać drewna w tej grze. Na przyszłość, po tej grze ja to naprawię, ale w tej grze no niestety. Jestem zdany na mojego kolegę. Dasz trochę drewna? Bo tutaj by mi się przydałoby troszeczkę żelaza. A jak widać, no bez drewna nic nie zrobimy. No, ale tak czy inaczej temat jest świetny z tą gierką. Wierzę, że wam się ona naprawdę bardzo spodoba. Jak widzieliście już ten miecz, który miałem taki z błyskawicą, tam stworzyłem takie specjalne teksturki, takich jakby błyskawic, które go otaczają. Jak przewiniecie sobie filmik troszeczkę wcześniej, to go zobaczycie. Zresztą na pewno na serwerze jeszcze nie raz wam się uda ten miecz zdobyć. Będzie na pewno też, o właśnie zaczęła się ostatnia tura piąta i ta tura się nigdy nie kończy. Ona trwa do końca gry. Zobaczcie, ten pasek już nie schodzi. No i tak to właśnie się prezentuje. Persef jest sam. <laughs> Dobra, dostałem to drewno, to sobie tutaj może je włożę. Albo pół dam tu, a drugie pół tu. A tu już włożył kolega. Spoko. Tu też ma tych piecyków sporo porobionych.
No tak to można pracować. Idę tu jeszcze pozbierać złoto. Z każdego pieca. Po troszku. Dawać, dawać. Dobra. I teraz mamy tyle złota, przepraszam, nie złota, tylko srebra, że możemy sobie na przykład zbroję zrobić. Okej. Jeszcze by nam się przydały spodnie. No to na spodnie już nam też starczy. Tyk, tyk, tyk. Buty już mam? Mam. To jeszcze hełm nam został do zrobienia. No to jedziemy z... Oj, nie tutaj. Hełm, hełm, hełm. Jak to szło z tym hełmem? Coś... Nie, nie, nie. To chyba na odwrót. Nie do końca pamiętam, jak hełm się robiło. Ale zaraz będę kombinował i coś na pewno nam wyjdzie. O, właśnie tak. No i dobra, ubierzmy się. Pyk, pyk, pyk. Miecz mam, miecz też mam. Mi się wydaje, że moglibyśmy już lecieć atakować. Dam mu żelazo, bo on... A, bo on nie ma ekwipunku w sumie. Czy jest jeszcze coś żelaza? Tu jest jakieś żelazo. Tu nie ma, okej. A to co? Węgiel drzewny. Węgiel, węgiel, węgiel. No to weźmy ten węgiel drzewny, włóżmy tutaj i niech się pali. Kalis tam biega. O! Zauważył Kalisa. Kurczę, atakują zielonych. A my jesteśmy niebiescy. Kurczę, nas atakują. Fuck, atakują nam. I słyszycie taki dźwięk? Atakuje, jak gdy ktoś nam atakował bazę. Już biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nasz kolega chyba z teamu już sobie poradził. Tak, Kalis uciekł. Nie wiem, czy przeżył, czy nie. O, zielony, zielony pada. 3, 2, 1. Tak jest, zielony właśnie zginął. Zielona drużyna przegrała, czyli drużyna Kalisa. Ha!
<laughs> Ktoś ma... Kalis pilnuje Nexusa, ja idę po... Aha, pilnuj Nexusa, ja idę po Kalisa, dobra. To niech on... Teraz generalnie wystarczy, żeby Kalis zginął, czyli ktokolwiek z drużyny zielonych i oni już nie będą na mapie, już się nie będą respili. Teraz wystarczy raz ich zabić, ponieważ ich drużyna już przegrała. Ja sobie troszeczkę z życia, przepraszam, jedzonka nakopię przy okazji. Mam arbuziki. Gdzie ten nasz Kalis uciekł? Troszeczkę nam uszkodził tą bazę, ale do przeżycia. Kalis Pro został zabity przez Darkness. Ok. Biegniemy do czerwonych. Nie wiem, gdzie jest mój kumpel, ale spotkamy się pewnie u czerwonych gdzieś. To jest fajne, że możemy na tym czacie gadać. Nie musimy się jakoś czaić, pisać sobie na PW, bo wiadomo, jakby tutaj w teamie mielibyśmy, nie wiem, 30 osób i każdy każdemu miałby mu pisać chodź na czerwonych, chodź na czerwonych, idziemy na czerwonych. To by była tragedia, to by tak się grać nie dało, to by było naprawdę trudne. Zrobiliśmy tak, że czaty są po prostu dla drużyn. Pierw HP bym chciał, okej, okej. To ty sobie tam HP rób, a ja biegnę do czerwonych. Na pewno będą tutaj, będzie system leveli. Planuję też system leveli jakiś ciekawy wdrożyć. Za zdobyte levele też będzie się zarabiało dolary. Za zdobyte dolary będzie można wykupić jakieś specjalne uprawnienia do specjalnych komend, typu jakichś specjalnych paczek kitów na przykład, że ktoś będzie mieć od razu żelazny ekwipunek, czy żelazny przedmiot jakiś. To będzie naprawdę super. I to będzie dla graczy, którzy naprawdę będą się spisywać w tym trybie, będą duże levele osiągali i będą dużo po prostu tutaj grali. Tryb się na pewno Wam spodoba, bo już teraz jestem przekonany, że będę naprawdę sporo gameplay poświęcał temu trybowi, ponieważ naprawdę jest niezwykły. Na czerwonych idę. A gdzie są czerwoni? Tutaj są czerwoni, z tego co kojarzę. Troszeczkę pojem, bo pasek głodu już mi spadł. Dość mocno, ok. I musimy jakieś tutaj, o, wejście znaleźć. Tu jest niezłe. Ty atakuje bronię. No, pomysł jakiś jest. Dobra, jesteśmy blisko bazy czerwonych. Kto jeszcze czerwony gra? Tylko Persew. To Persewa może tu nie będzie. Jak go nie będzie, to jest duża szansa, że rozniosę mu w pył tą świątynię. Ojej, jak jest tutaj zrobił sobie...
Jakie zrobił? Kurde, ja nie mogę tego drewna rozwalać, akurat przez to, że mam tą głupią różdżkę. A on sobie zrobił tutaj barykadę w bazie i nie mogę. I co ja mogę zrobić teraz? Nic, bo tylko akurat siekierką mogę to rozwalić. Nie mogę tego rozwalić, nie wiem, tym czy mieczem. Nie da się tak akurat. Tak to jest zrobione, że... O, mogłem <laughs> okrążyć. Chyba tyle wystarczyło. Zaraz zobaczymy, czy się uda nam dojść do tej twierdzy. No nie do końca, ale zobaczymy, gdzie się dostaniemy. Jesteśmy na jakiejś wieżyczce, a gdzie? Tam. O, tam jest Persew. Widzieliście? Ukrywam się, nie wiem, czy on mnie widzi. Nie będę się ruszał. Nie widział mnie, kurczę, on sobie tam kroi arbuzy. <laughs> Kroi arbuzy chłopak, ale dobrze, udało się nam dostać do jego zamku. Ja już tam powolutku będę się próbował przedostać, tak żeby mnie nie zauważył, do kamienia dusz. Okej, chyba mnie nie widział. Okej, szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. I na pięterko. I mamy jego kamień dusz. Dobra, od razu rozwalamy. Od razu. I życia traci. 44, 42, 40. Jeszcze jest szansa. 24. 20. Jeszcze 10 razy muszę rozwalić. Nie ma go. <laughs> Świetnie. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz i wygraliśmy. Pyk. Tak jest. Kamień dusz rozwalony. Persew przegrał. Została tylko drużyna niebieskich i my. No i świetnie. Została nam drużyna żółtych. To biegniemy do żółtych. Biegniemy do żółtych, a w żółtych jest kto? Też jedna osoba została w sumie. Quizushi. Q. Dobra, to będziemy musieli jego jeszcze zgładzić. Ty. Fajnie, że są te wyjścia dodatkowe, bo tutaj zrobił fajną barykadę. No, a nam tak padniesz, to nie szkodzi, odrodzisz się dość blisko. Dobra, biegniemy do żółtych, biegniemy, biegniemy. Pójdę sobie tędy. Chociaż koło czerwonych chyba zielona drużyna była, więc to do żółtych mam kawał drogi. To będzie jeden z dłuższych odcinków, ja może go podzielę w sumie na dwie części, żeby jakoś milej się oglądało, ale... No tak, tak jak mówiłem, tutaj są zieloni.
Czemu jest trzech zielonych? A dlatego, że... No, że dało się tak, jakoś nie wiem. Ktoś był sam. A, Persew chyba był sam cały czas. Ale jest balans teamów też ustawiony, więc nie ma takiej sytuacji, że pięciu dojdzie do jednej drużyny, a do drugiej dojdzie jedna osoba. Jakiś tam limit jest, więc o to się nie ma co martwić. O, tam są żółci, widzicie? Okej, zaraz sobie tam dobiegniemy. W sumie wodą popłynę, będzie szybciej. O! Fuh! Dobrze, że doskoczyłem do niej. Tylko... Tun, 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 piąta tura, piąta tura. Aha, jeszcze wam taką informację powiem. Jak gra się skończy, to gra się automatycznie zresetuje, serwer się jakby wyłączy i zresetuje tą mapę. Tak to zrobiliśmy, że on będzie ładował tą mapę od początku, ona będzie znowu uzupełniona, wszystkie rzeczy też zostaną uzupełnione, więc nawet jak ta mapa będzie uszkodzona, to załaduje się znowu nowa. Nie ma wtedy obaw, że będziecie grali na jakiejś zgrifowanej, brzydkiej mapie. Dobra, najem się i rozpocznę atak na żółtych. I ogień. Chyba się tam da doskoczyć w sumie. Jak tak patrzę. Wydaje mi się, że się będzie dało. A może i nie. Nie, może nie wyjdzie. Jakbym <laughs> nie miał, jakbym mógł używać mojej siekierki, to by było bez problemu, ale niestety nie mogłem. Właśnie, mogłem sobie skraftować żelazną siekierkę i by było po problemie, ponieważ tylko ta drewniana siekierka współpracuje z World Editem. Dobra, tu jest jakieś wyjście z tego co pamiętam, tak. Kiedyś będzie więcej map, będą inne mapy, ale na początku będzie tylko ta jedna, tak żebyśmy się przyzwyczaili do niej i nauczyli się troszeczkę grać w tym trybie. Ten tryb jest naprawdę świetny, bardzo miło się gra. Mimo że teraz gram na tak niewielką liczbę osób, a naprawdę czuję się współpracę. Z tym ziomkiem, którym gram teraz, z Darknessem, no naprawdę fajnie mi się gra. No i jak widzicie, gramy też w zespole, staramy się... O, ktoś tutaj rozwalił fosę, zobaczcie. Tu była fosa, takie przejście było do drużyny, a teraz ktoś to rozwalił. <laughs> Ale to nie problem. Zrobimy to tak. Tam jest jeszcze wyjście, albo tu. Pod siebie dam. O, i już. Tyn, tyryn. Ktoś tutaj też zrobił ścianę, żeby nie wejść, ale z tego co pamiętam, tu jest przejście z drzwiczkami. O, też jest zamknięte. O, słyszałem, ktoś spadł. No, no, ktoś tutaj jest gdzieś blisko. O, tu ktoś jest. Jest Woro.
Ho, ho! Ho, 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 co się tam dzieje? No proszę, proszę, jak bronią swojej bazy. No dobra, pozostaje mi uciekać w takim wypadku, ponieważ sam nic nie zdziałam, a ich jest dwóch. A nie, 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 tam był żółty i Woro. Oni się zabili właśnie. A, ja myślałem, że to było, że oni byli razem w zespole. Dobra, to były zupełnie dwa inne zespoły. Świetnie, to jest szansa. Dobra, muszę tam dobiec szybko jeszcze raz. Tylko zastanawiam się, jak teraz tam wejdę, bo... Nie mogę używać siekierki, to jest najgorsze przez to wszystko. Znacznie łatwiej by było, gdybym grał jako zwykły gracz. O, tu jest jakieś przejście. <sighs> No, przedmiotów dostałem troszeczkę. O, kurde, zginąłem. Aj! Nie wiem, czy on ma jakiś tam ekwipunek dla mnie. O, ty masz zenchantowany miecz, mistrzu. Dzięki, dzięki. To jest fajny, fajny członek zespołu, zobaczcie. Bronił tutaj. A, no właśnie, przecież zapomniałem, przecież jest sklep z bronią i tutaj można sobie kupić różne rzeczy. I można kupić, kupić, kupić. Przepraszam. I można kupić łuk na przykład. Złota by nam się trochę przydało. Byśmy kupili łuk, kupilibyśmy strzały. No, byśmy mogli poszaleć. No ale dobra. Czekaj, poszukam złota i zrobię nam miksturę. Ty broń za ten czas, okej. Znaczy ja broń mam w sumie. A ty na pewno też masz broń, więc nie wiem, co miałeś na myśli. A broń! <laughs> Mam bronić po prostu. Dobra, dobra. No w porządku, to będzie długi odcinek. Jak widać, ten odcinek może będzie trwał z 50 albo 60 minut. Więc go podzielę na pewno na dwie części po pół godzinki. No i mam nadzieję, że Wam się spodobała taka forma. Na pewno ona jest bardzo długa, ale to będą ciekawe gameplaye. Przede wszystkim jest tutaj taki zalążek pracy w teamie i to mi się bardzo podoba. W Wojownikach Potworach też o to chodziło, ponieważ wiadomo, że drużyna współpracowała jakoś razem, ale tam wam się wiele rzeczy nie podobało, typu na przykład, że ktoś pod kimś potrafi podkopać kamień, ten gość spada i ginie i jemu się przedmioty wysypują. Tutaj raczej nikt nie będzie miał to w interesie, żeby was zabić, ponieważ naprawdę chodzi o to, żebyście razem w drużynie wygrali, a nie pojedyncza osoba. W Wojownikach wiadomo, na końcu wygrywało parę osób tych najlepszych, którzy naprawdę mieli albo dobre przedmioty, albo potrafią bardzo dobrze grać.
A jeśli chodzi o ten tryb, to wygrywa cały zespół, więc no, istotne jest, żeby też sobie pomagać, żeby grać w teamie, żeby umieć współpracować. No i chyba tyle. To są takie najważniejsze cechy tej gry. Długo regeneruje się złoto. Oj, nie wiem. Nie wiem, ile się regeneruje złoto, ponieważ tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o resp mapy, to Kalis tam był gdzieś odpowiedzialny za to. Nie wiem, jakie czasy ustawił. Chociaż spodziewam się, że około minuty mogło być tam ustawione, bo wiem, że nie chcieliśmy, żeby za szybko ktoś zarabiał i kupywał wszystkie przedmioty w sklepie. Tylko jednak, żeby się bardziej opłacało też kopać. Chodźmy zobaczyć, co jeszcze w sklepie można kupić, co warto kupić. Ok, ma złoto, zaraz je przepali. I zobaczymy. No, łuk jest tani, 5 sztabek złota w sumie. W sumie wszystko jest dość tanie. O, ktoś tam był. A, dobra, to jest nasz ziomuś. Ciekawe, gdzie się podziewają nasi przeciwnicy. Oj, ktoś tam jest. Ktoś tam jest. Ale nie, nie, to jest chyba nasz ziomuś. Tak, to jest nasz człowiek. Przepala się, przepala. No to super. To ja sobie wezmę 5 sztabek. <laughs> Tak na bezczelnego. No, a nawet wziąłem 6. Dobra, to ci dam. To ty zadecyduj, co zrobimy z tym złotem, a posłucham twojej strategii tym razem. Mimo że ja bym od razu już kupił jakiś sprzęcik w sklepie i bym od razu chciał lecieć, zrobić jakąś akcję. Jeden człowiek został, więc no nie ma co kombinować. Moglibyśmy już śmiało go roznieść w pył. No i co? Masz tam coś porobione? Czy jeszcze coś chcesz kupić za to złoto? Jednak będzie kupywał. No to biegniemy za nim.
No tutaj też ciekawe rzeczy do craftingu, więc można by było ciekawe miksturki zrobić. No ale dobra. Niech zdecyduje, co mamy utworzyć i biegniemy. Jednak miksturki chcę robić. No to będziemy mieli miksturki leczenia. Troszeczkę wody, neterowa bredawka i... Już mamy klarowaną miksturę. Alchemia, dobra rzecz. I ola, miksturka siły. Jedną ja biorę. No, możesz zabrać dwie, mi jedna starczy w sumie. Co? A jeszcze chcesz ją przerobić? Ja bym wolał siły właśnie. A, nie trzeba. Nie wiedziałem, że kupił redstone'a, ale jak ma to... No i spoko. Efekt jest ten sam, więc... No to lecimy. Ja jeszcze miksturki nie będę pił, bo to jest strata. Strata mikstury. Szkoda czasu po prostu i takiej teraz nie zużyjemy. A mikstura dodaje siły, czyli większe obrażenia. Razem, razem, nic nie będziesz pilnował, bo to nie ma sensu. Szczególnie, że nie mam tej... Ta moja siekierka nie działa. Kurczę, mogłem ją w sumie teraz zrobić, tą kamienną czy żelazną. No ale dobra, poradzimy sobie.
Zielony u nas? A nie wiem, dobra, idę tam, idę, idę. Jesteśmy już blisko. Zaatakujemy w nocy, będzie ciekawie. No już co prawda dochodzę, więc można byłoby się już napić tej miksturki. Tylko jak ja tam przejść mam teraz? To mnie zastanawia, bo tutaj jest wszystko zabudowane, a ja nie mam... No nie wiem jak... O, tam jest dziura. Świetnie. Dobra, jesteśmy blisko i wchodzimy zaraz, zaraz wchodzimy. Dobra, ja się napiję tej miksturki. Teraz jest najlepszy moment, żeby ją spożyć. O, i on tam jest. Ja już go widziałem, ale nie będę go z nim walczył. Na razie biegnę szybko, będę rozwalał jego świątynię. Znaczy jego kamień dusz. I jedziemy z koksem. Ciekawe, czy zauważył już. No, już mamy remis, jeśli chodzi o ilość żyć. Jeszcze 25 uderzeń i wygramy. No, żółci chyba sobie gdzieś poszli jednak, bo jakoś nie bronią kamienia. Kurczę, atakują nas też. Zobaczcie, nasz też traci życie, ale <laughs> wygramy, bo będziemy pierwsi. Chyba, mam nadzieję. Kurde. Tak szczerze mówiąc, chyba najlepszym pomysłem, co teraz zrobić. Czemu on szybciej atakuje niż ja? Kurde, on ma lepszy kill-off. Fuck! I wygra z nami. Nie. Kurde. <laughs> Widzieliście to? Wygrał, bo lepszym kill-offem atakował po prostu kamień dusz i szybciej rozwalał. Aj, byliśmy tak blisko. Niestety nie udało się, ale... No ale gra była naprawdę wyrównana. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten tryb gry. Właśnie jest koniec gry, ta gra się skończy za te 100 parę sekund. No i tyle. No, na tym ta gra polega. Właśnie trzeba rozwalić ten kamień dusz. Jak widzicie, drużyna żółtych wygrała. Tutaj informacja była na czacie. Yellow drużyna wygrała.
No więc pozostaje mi pogratulować żółtemu zawodnikowi, czyli Quizishowi, tak? Quizishi. No i podziękować wam wszystkim za wytrwanie do końca tego odcinka. Jeśli ktoś wytrwał, to moje gratulacje, <laughs> ponieważ odcinek był najdłuższy z wszystkich, jakie dotychczas nagrałem. Mam nadzieję, że ten tryb wam się spodobał. Napiszcie o tym w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie są wasze odczucia, co wam się tutaj najbardziej podoba lub co najmniej, ewentualnie co można by było dodać, chociaż myślę, że na dodawanie jeszcze przyjdzie pora, ponieważ cały czas staram się gdzieś tutaj ten tryb jeszcze rozwinąć. Z Kalisem na pewno jeszcze też będziemy myśleli nad wdrożeniem jakichś nowych bajerów. No i chyba tyle, no. Zostaje te 40 sekund, za te 40 sekund ta gra się sama wyłączy, ja jeszcze wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Dlatego zostańcie jeszcze te ostatnie 40 sekund, tak byśmy się zdążyli pożegnać. Tu jest taka skrzyneczka, można sobie zapełnić dla drużyny cokolwiek. Nie wiem, co jeszcze wam mogę o tym powiedzieć. Jak będziecie mieli pytania o trybie, to napiszcie w komentarzach, ponieważ ja wtedy będę też wiedzieć, o czym zapomniałem wam powiedzieć w tym nagraniu. I na pewno to rozświetli wiele, wiele pytań. 7, 6 i 5 i 4, 3, 2, 1. Pozostaje mi się pożegnać. Trzymajcie się. Pozdrawiam.